Cześć, witajcie w niniejszym poradniku. W tym poradniku omówię Wam pokrótce aplikację M S F S Addons Linker. Jak widać, działa z wersją dwa tysiące dwudziestego dwa tysiące dwudziestego czwartego. No i w tej chwili do pobrania jest na stronie flightsim kropka to. No jeżeli ten link przestałby działać, to dajcie znać w komentarzu, to postaram się link zaktualizować. Także link w opisie. I co to jest za program? Program wygląda sobie w ten sposób i ma on wiele zastosowań, ale takie najważniejsze z mojego punktu widzenia to jest przede wszystkim to, że można w łatwy sposób scenerię trzymać na przykład na innym dysku. W moim przypadku jest to po prostu inny folder. To po pierwsze, a po drugie mogę sobie włączać i wyłączać scenerię, które chcę użyć w danym locie. Po prawej jest to, co mam włączone w moim, e, M F S-ie, a po lewej to jest lista moich wszystkich scenerii. Te, co są na zielone, to są włączone, te, co są na czerwono, są wyłączone. I po co to robić? Ano chociażby po to, żeby symulator szybciej się wczytywał. Jeżeli będziecie mieć dużo zainstalowanych dodatków, scenerii, samolotów i tak dalej, no każdy, taka, każdy taki plik jest wczytywany przez M F S, więc wczytywanie trwa dłużej. Yy, Stosując ten sposób, że włączacie tylko to, co potrzebujecie, a resztę wyłączacie, sprawiacie, że ten sim po prostu wczyta Wam się szybciej. Yy, No i jak to działa? Gdy uruchomicie addon linkera, on tam ma w środku dwa plik-, pliki do uruchamiania, jedna jest dla wersji dwa tysiące dwudziestego, druga dla dwa tysiące dwudziestego czwartego. Jest tutaj całkiem sporo różnych ustawień, ale najważniejsze ustawienie to jest to, gdzie faktycznie są pliki scenerii. Ja mam taki sobie folder, stworzyłem M F S scenerię, to jest tu, e, a drugi to jest, gdzie jest wasz folder community, tak? I w zasadzie to są najważniejsze ustawienia, gdzie są fi-, faktycznie sceneria, gdzie jest wasz community, żeby program wiedział, jak to linkować. No i jak to działa? Zobaczcie. To jest folder mój ze sceneriami, a to jest mój folder community, co nie? Tu są włączone rzeczy. I zobaczcie, na przykład zobaczcie te dwa ostatnie foldery. Yy, one są tutaj włączone. Jeżeli ja je wyłączę, to one z community znikają. Jeżeli ja je, yy, znowu włączę, to one w community się pojawiają. I to nie jest, działa na takiej zasadzie, że to jest kopiowane z folderu ze sceneriami. One są linkowane, nawet jest tu taka specyficzna ikonka. Yy, Jest to tylko taki, e, link, on tutaj nie zajmuje miejsca, tylko taka informacja dla M F S-a, gdzie faktycznie znajduje się ta sceneria. Więc macie dwa problemy rozwiązane. Raz, możecie sobie przyspieszyć wczytywanie symulatora, a dwa, możecie po prostu tę scenerię fizycznie trzymać zupełnie na każdym miejscu na waszym komputerze, na innych dyskach, w innych folderach, e, i możecie sobie tym łatwo zarządzać. Oprócz tego to jest dużo więcej opcji, bo możecie sobie własne kody I C A O poprzypisywać, sortować to sobie. Ja sobie na przykład przypisałem tutaj własny kod I C A O. Dużo rzeczy tu się da poustawiać, żeby łatwo zarządzać tymi sceneriami. Także program jest całkiem rozbudowany, jest darmowy, no i używam go z sukcesem i powiem Wam, w przypadku przynajmniej wersji dwa tysiące dwudziestego, no bo teraz jestem świeżo dosyć, e, po przejściu na dwa tysiące dwudziesty czwarty, ale na wersji dwa tysiące dwudziestego, gdzie te scenariusze naprawdę gdzieś tam ważyły swoje, e, gdzie miałem nawalone tych dodatków, no to gdy sobie poukładałem w tym programie moje dodatki, no to znaczną poprawę zauważyłem, jeśli chodzi o czas oczekiwania na wczytanie się tego symulatora. Także tyle ode mnie. Mam nadzieję, że Wam się to do czegoś przyda. Trzymajcie się. Cześć!